Mój Boże, w tym momencie ciszy i refleksji stajemy przed Tobą z całą pokorą i otwartymi sercami na Twoją obecność. Uznajemy, że Ty jesteś Stwórcą wszystkiego, co istnieje, tym, który uformował niebo i ziemię mocą swojego słowa, i że nawet dzisiaj podtrzymujesz nas swoją potężną ręką. Wiemy, że bez Ciebie nic nie znaczymy, dlatego przychodzimy z całym szacunkiem, aby Cię szukać, aby ponownie poczuć ciepło Twojego ojcowskiego uścisku. Panie, niech w tym momencie, gdy łączymy się w modlitwie, poczujemy Twojego Ducha Świętego miłości, aby każdy z nas był napełniony pewnością, że jesteś obok nas. Nie ma lepszego miejsca, aby być, o Boże, niż w Twojej obecności. Jesteśmy mali i ograniczeni, ale Ty jesteś nieskończony, wielki w miłości i miłosierdziu. Teraz zapraszamy Cię, o Ojcze, abyś wszedł do naszych domów, do naszych serc, do naszych najgłębszych myśli. Wylej na nas swoje pokoje, ten pokój, którego świat nie może dać, ale który Ty nam obficie ofiarujesz. Boże, znasz każdy nasz ból, każdy nasz strach, lęki, które nosimy w sercach. Wiemy, że żyjemy w świecie niepewności, ale Ty jesteś Bogiem pewności. Ty jesteś naszym schronieniem i mocą, zawsze obecną pomocą w uciskach. Dlatego wybieramy, aby ufać Tobie. Ufam, że nawet w chwilach, gdy nie rozumiemy, co się dzieje, gdy nie widzimy drogi przed sobą, Ty już nakreśliłeś doskonały plan dla nas. Więc, Panie, pomóż nam odpocząć w Twojej opiece, całkowicie oddać się w Twoje ręce i ufać, że Ty dbasz o każdy detal naszego życia. Ojcze, wśród chaosu tego świata, niech znajdziemy spokój w Tobie. Niech Twój łagodny i słodki głos uciszy burze, które nosimy w sobie, niech będziesz przewodnikiem, który pokazuje nam właściwą drogę, nawet gdy wszystko wokół wydaje się niepewne. Twoja miłość nas otacza i to wystarczy. Chcemy poczuć Twój dotyk, o Boże, ten dotyk, który przywraca, który uzdrawia, który nas przekształca od wewnątrz na zewnątrz. Wyjdź teraz, Panie, w nasze życie i spraw, aby Twoja wola się spełniła. Niech doświadczymy Twojej obecności w sposób głęboki i odnawiający. Niech Twój Duch Święty nas otoczy i przypomni, że jesteśmy bezpieczni w Tobie, bo Pan jest tym, który się o nas troszczy, dzisiaj i na zawsze. Ile razy, Panie, stawaliśmy przed przepaścią, nie wiedząc jak przejść, ale Ty, swoją nieskończoną łaską, otworzyłeś drogę. Ile razy desperacja nas ogarniała, trudności nas dusiły i wtedy, o Boże, czuliśmy Twoją wyciągniętą rękę, podnoszącą nas, przyciągającą z powrotem do światła.
Wiemy, że świat jest pełen wyzwań, niebezpieczeństw, których często nie potrafimy przewidzieć, ale uznajemy, że Ty jesteś Bogiem, który wszystko widzi, wszystko wie i dba o każde z Twoich dzieci. Przypominamy sobie teraz, Panie, te momenty, kiedy byliśmy na skraju rezygnacji, gdy strach wydawał się większy niż nasza wiara. A wtedy Ty wysłałeś znak, słowo, niespodziewaną pomoc i mogliśmy znów wstać. Wiemy, że to nie była zbieg okoliczności, wiemy, że to była Twoja boska interwencja, chroniąca nas przed większymi niebezpieczeństwami, uwalniająca nas od zła. Może nie zdawaliśmy sobie sprawy w tamtej chwili, ale patrząc wstecz, widzimy wyraźnie, jak się nami opiekowałeś. Ojcze, dziękujemy Ci również za niewidzialne ocalenia, te, które nigdy nie miały miejsca. Ocalenia od wypadków, które się nie zdarzyły, od chorób, które nas nie dotknęły, od błędnych decyzji, których nie podjęliśmy, ponieważ prowadziłeś nas inną drogą. Twoja ochrona jest stała, nawet gdy tego nie dostrzegamy, nawet gdy nasze oczy nie potrafią dostrzec nadchodzącego niebezpieczeństwa. Wiemy, że w każdym czasie Pan jest z nami, strzegąc każdego kroku, każdego wyboru. I dzisiaj, Ojcze, chcemy Ci dziękować za każdą z tych sytuacji, w których Twoja ręka nas chroniła. Chcemy Cię chwalić za Twoją wierność, za Twoją miłość, która nie zawodzi. Wiemy, że bez Ciebie nie bylibyśmy tu dzisiaj, dlatego chwalimy Cię całym naszym bytem. I dlatego, Boże miły, nasze serce przepełnione jest wdzięcznością za wszystko, co uczyniłeś. Nie ma wystarczających słów, by wyrazić, jak bardzo jesteśmy wdzięczni za Twoją nieskończoną dobroć, za Twoje miłosierdzie, które odnawia się każdego ranka. Wiemy, że jesteśmy słabi, że często zbaczamy z Twojej drogi, ale Ty, swoją ogromną miłością, ratujesz nas, dajesz nowe szanse i oferujesz nam swoje przebaczenie. Dziękuję, Panie, za Twoją nieustanną troskę. Dziękuję, że zawsze jesteś obecny, nawet gdy tego nie zauważamy. Dziękuję, że kochasz nas w sposób, którego nigdy nie moglibyśmy w pełni zrozumieć, że chronisz nas, gdy jesteśmy rozproszeni, że prowadzisz nas, gdy jesteśmy zagubieni. Twoja dobroć, o Boże, jest światłem, które nas prowadzi, dlatego dziękujemy Ci. Z każdym dniem widzimy Twoją rękę działającą w naszym życiu, od małych błogosławieństw po wielkie cuda, które czynisz. Chcemy Ci dziękować za wszystko, od jedzenia na naszych stołach po ochronę podczas nocy, gdy śpimy. Wiemy, że nie zasługujemy na Twoją łaskę, ale przez Twoją dobroć otaczasz nas swoją miłością.
I to napełnia nas wdzięcznością, bo wiemy, że jesteśmy cennymi w Twoich oczach. Panie, chcemy również dziękować Ci za lekcje, których nauczyliśmy się w trudnych chwilach. Wiemy, że nie zawsze rozumiemy, dlaczego napotykamy wyzwania, ale dzisiaj wybieramy, by dziękować, ponieważ ufamy, że masz cel w każdej sytuacji. Dziękujemy za chwilę słabości, ponieważ to w słabości widzimy, jak Twoja moc doskonała objawia się w nas. Dziękujemy za zamknięte drzwi, ponieważ wiemy, że masz coś lepszego przygotowanego dla nas. Dziękujemy za nie, które otrzymaliśmy, ponieważ wiemy, że często ratujesz nas przed pułapkami, których nie potrafimy dostrzec. Dziękuję, Ojcze, za wszystko. Za każde ocalenie, za każde błogosławieństwo, za każdy moment, w którym czuliśmy Twoją rękę nad nami. Dziś chcemy żyć w wdzięczności, ufając, że zawsze wiesz, co jest dla nas najlepsze. Nasza przyszłość jest w Twoich rękach, dlatego możemy odpoczywać w pokoju. Panie, wiemy, że przyszłość jest pełna wyzwań, ale nasze zaufanie jest oparte na Tobie. Twoje słowo uczy nas, że ci, którzy ufają Panu, są jak góry Syjonu, które się nie chwieją, ale trwają na zawsze. I na tej prawdzie chcemy się umocnić, o Ojcze. Chcemy każdego dnia iść z pewnością, że jesteś z nami, że Twoja miłość i troska nigdy nie zawodzą. Ojcze, w obliczu niepewności tego świata jesteśmy kuszeni do wątpliwości, do obaw o jutro. Ale dzisiaj wybieramy, aby zaufać Tobie. Wybieramy wierzyć, że ten sam Bóg, który nas uwolnił w przeszłości, jest Bogiem, który prowadzi nas dzisiaj i ochroni nas w przyszłości. Wiemy, że jesteś wierny i żadna Twoja obietnica nie upada na ziemię. Dlatego, nawet gdy nie rozumiemy, nawet gdy drogi są trudne, wybieramy Ciebie czcić, ponieważ wiemy, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Odnów, o Boże, naszą wiarę. Niech rośnie z dnia na dzień, niech się umacnia w obliczu przeciwności. Niech będziemy widzieć oczami wiary, wiedząc, że już przygotowałeś grunt naszej zwycięstwa. Chcemy bardziej Tobie ufać, więcej odpoczywać w Twojej obecności, oddać nasze niepokoje i lęki w Twoje ręce. Ty jesteś naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. Ty jesteś naszym przewodnikiem i wiemy, że poprowadzisz nas na zielone pastwiska, do spokojnych wód. Ojcze, naucz nas czekać na Ciebie. Niech nasza wiara nie będzie zachwiana przez okoliczności, ale niech będzie umacniana pewnością, że Ty jesteś Bogiem, który wszystko może, który dba o każdy szczegół. Wiemy, że w Twoim doskonałym czasie wszystkie rzeczy będą współdziałać dla naszego dobra, dlatego możemy odpoczywać w pokoju. Zwycięstwo już jest przez Ciebie przygotowywane, a wszystko, czego potrzebujemy, to ufać. Zwiększ naszą wiarę, o Panie, i niech będziemy iść z pewnością, że zawsze masz dla nas to, co najlepsze.
Ukochany Ojcze, chcemy jeszcze raz podziękować za Twoją tak słodką, tak stałą obecność. Czujemy Twoją rękę nad nami, czujemy Twoją troskę i Twój pokój przenikający nasze serca. I dlatego wychodzimy z tego momentu odnowieni, z pewnością, że Ty dbasz o wszystko. Niech ta modlitwa, Panie, nadal echo w naszych sercach, przypominając nam, że jesteś wierny i nigdy nas nie opuszczasz. Prosimy, o Boże, abyś nadal prowadził nasze kroki, oświetlał nasze drogi i chronił nas od wszelkiego zła. Niech Twoje błogosławieństwo będzie nad nami, nad naszymi rodzinami, naszymi domami i wszystkim, co robimy. Panie, niech żyjemy z pewnością, że Ty masz kontrolę nad wszystkim, a w Twoim doskonałym czasie zwycięstwo przyjdzie. Niech Twój pokój, ten pokój, którego świat dać nie może, nadal nas otacza, dając nam siłę do stawienia czoła każdemu wyzwaniu z pewnością i wiarą. Dziękujemy, Panie, za Twoją wierność, za Twoją miłość, za Twoją ochronę. Chwalimy Cię i dziękujemy dziś i zawsze. W imieniu Jezusa oddajemy Ci całą naszą przyszłość, ufając, że to, co najlepsze, jeszcze przed nami. Amen. Jeśli podobają Ci się nasze modlitwy, daj lajka, podziel się, aby więcej osób mogło modlić się z nami. Zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek, aby zawsze otrzymywać nasze powiadomienia. Bądźcie pod ochroną Pana.